Radio Września.
Gościniec Radia Września 93,7.
Zaczynamy program Gościniec Radia Września. Przed mikrofonem Karol Krzeszowiec. Dzisiaj piłka nożna, a moim i Państwa gościem jest dziś Maciej Lisiecki, doskonale znany piłkarz, trener. Dzień dobry, cześć.
Witam, witam serdecznie.
Na początku kwietnia, w pierwszej połowie kwietnia doszła do nas informacja, że przenosisz się do średzkiej Polonii. Ja tylko przypomnę, że wygrałeś konkurs na dyrektora Akademii Piłkarskiej Polonii Środa Wielkopolska. Skąd taki pomysł, żeby w Środzie zacząć się udzielać? Bo wszędzie ciebie jest pełno. Wychowanek Wiktorii Września, twórca szkółki piłkarskiej swojej, grający trener Czarnych Czerniejewo i teraz jeszcze Środa.
No tak, z tym, że jeżeli od 1 maja podejmuję pracę w Polonii Środa, to automatycznie rezygnuję z Czarnych Czerniejewo jako trener. Jeżeli czas mi pozwoli, to jeszcze będę kontynuował gdzieś tam grę, ale to priorytetem jest teraz praca jako dyrektor Akademii w Środzie, także rezygnuję z trenera, rezygnuję też z koordynowania szkółką piłkarską Fox. Będą to robić trenerzy, ale będę osobą, że tak powiem, decyzyjną, czyli gdzieś tą decyzję ostateczną będę wspólnie z trenerem podejmował odnośnie jakichś zapytań czy jakichś ważnych decyzji. No i tyle, bo to będę się teraz praktycznie zajmował i Polonią Środa, ale oczywiście też będę gdzieś tam obserwował poczynione
Na razie całą swoją wiedzę będziesz próbował wykorzystać właśnie jako dyrektor w Środzie Wielkopolskiej.
w Środzie i będę chciał pomagać cały czas gdzieś tutaj w Foxie, ale tak jak mówię, już nie będę się tak angażował w tą pracę, będą to robili trenerzy, bo mam też doskonałych trenerów mamy w Foxie i myślę, że spokojnie oni sobie z tym poradzą.
A jak możesz podsumować ten ostatni rok w piłce nożnej? COVID chyba bardzo mocno namieszał.
No bardzo mocno namieszał. No, widzimy to po ostatnich wydarzeniach, gdzieś tam chęci utworzenia Superligi. Pewnie do tego nie dojdzie i bardzo dobrze.
No już wiemy, że nie doszło, wycofały się zespoły, chyba tylko dwa zostały.
Znaczy dzisiaj Perez został dokładnie Milan, Inter, Barcelona i Real, także niby tam Perez się upiera, że chciałby mimo wszystko tą Superligę tworzyć. No zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale no gdzieś tam no, nasze czasy, gdzieś tam młodzież może i się cieszy z tego powodu, bo Barcelona, Real, te mecze gdzieś tam ich ekscytują, ale z wiekiem to przychodzi, że bardziej się kibicuje tym słabszym i lubimy, jak gdzieś tam namiesza Ajax, no wiadomo, że on rządził w latach 90., teraz już nie jest taki mocny, ale gdzieś tam Leicester, Ajax i inne drużyny jak Szachtar. No myślę, że gdyby ta Superliga powstała, to piłka już by nie była taka sama. Przede wszystkim byśmy gdzieś musieli poczekać paręnaście, jak nie parę dziesiąt lat, żeby gdzieś ta historia tej Superligi była gdzieś ważna, bo Liga Mistrzów, no nie ukrywajmy, gdzieś już by zatraciła swoją ważność.
Ale zostawmy tę Ligę Mistrzów, choć mam nadzieję, że ktoś z wychowanków naszych szkółek piłkarskich kiedyś będzie mógł zagrać na światowych stadionach.
No wszyscy na to liczą.
A jaki ty masz pomysł na to, jak będzie wyglądał dalej trening? Czy chcesz zmiany jakieś wprowadzić? Co chcesz wykorzystać ze swojego doświadczenia, które już nabrałeś?
Znaczy teraz jeszcze dokumentów, czyli planu szkolenia nie przeglądałem, bo jestem wdrażany w całą papierologię, którą będę wykonywał, czyli gdzieś tam harmonogramy trenerów i przede wszystkim utrzymanie certyfikacji, bo Polonia Środa ma złotą gwiazdkę certyfikacji PZPN, także to jest bardzo ważne do utrzymania. Jest no mega dużo pracy z tym związanym, także to jest gdzieś tam moim priorytetem, ale będę miał też pod sobą koordynatora, który będzie mi pomagał w tej papierkowej pracy, a odnośnie treningu, trening no, wiele się nie będzie tam zmieniał ze względu na moją osobę, bo jest plan szkolenia, którego trenerzy muszą się trzymać. Gdzieś ten plan szkolenia narzuca też certyfikacja PZPN, także ja tylko i wyłącznie muszę obserwować, koordynować, czy trenerzy tą pracę sumiennie wykonują, ale
Nie jest ci żal, że zostawiasz takie troszkę czynne uprawianie piłki nożnej i przenosisz się trochę na fotel do pracy siedzącej?
no nie, bo
No będziesz miał wpływ oczywiście, będziesz mógł kształtować, podrzucać pomysły, ale nie będziesz, mówiąc kolokwialnie, będziesz mniej biegał z piłką po boisku.
znaczy nie będę tyle trenował, bo no, na treningi nie będę miał tyle czasu z piłką, bo samemu oczywiście będę trenował, ale nie porzucam piłki nożnej w weekendy, także mecze będę chciał rozgrywać.
Mhm.
Jest plan zgłoszenia Zjednoczonych Września do B-klasy. Chcemy rozgrywać mecze w psarach polskich. Gdzieś tam tą wstępną zgodę mamy i tu mogę zdradzić już, że 15 byłych zawodników Wiktorii Września wyraziło już wstępną chęć grania w tym zespole. Będzie to zespół 33+, także można powiedzieć, że oldboye, ale chcemy się cały czas ruszać, no i chcemy z tą piłką gdzieś cały czas mieć do czynienia.
Tylko to będzie raczej w ramach takiego hobby już.
No to już hobby, ale no bądźmy szczerzy, no ja mam zaraz 36 lat już. W piłkę to taki wiek powoli już, że tak powiem, trzeba kończyć, ale
Najwyższy czas nabrać innego doświadczenia.
no myślę, że i innego doświadczenia i przede wszystkim gdzieś no już ten wiek i nie pozwala na rywalizację gdzieś w tych wyższych ligach. No myślę, że jeszcze tam 2-3 lata bym może i pograł, ale jeżeli nadarzyła się taka okazja, no to chciałbym gdzieś spróbować czegoś nowego i myślę, że to będzie i z korzyścią dla wszystkich adeptów, bo no nie ukrywajmy, że jeżeli gdzieś tam się nabierze tych kontaktów w świecie piłki, to jest łatwiej adeptom z całej Wrześni trafić do lepszego klubu. Nie mówię tutaj, że mają trafiać do Polonii Środa, bo też takie głosy dochodzą. Jest współpraca z Wiktorią Września i oczywiście będziemy ją kontynuowali jako Fox i chcemy tutaj budować silną piłkę. Także adepci niech trafiają najlepsi do Wiktorii Września, jak już mają gdzieś trafić wyżej, to niech trafiają do Lecha Poznań, a nie do Środy, miejmy taką nadzieję, ale też trzeba przyznać, że Środa ma bardzo mocny ośrodek.
Ale z obu drużyn niech trafią do Lecha Poznań, tak by było najlepiej. A powiedz mi,
Ze Środy trafiają dość często, bo tam jest dość ta współpraca mocno zawiązana, ale no teraz wiem, że Wiktoria też nawiązuje współpracę z Lechem, niech trafiają jak najwięcej tych dzieciaków, bo to jest dla nich też jakaś szansa.
czego można życzyć młodym piłkarzom na początku takiej drogi piłkarskiej? To już tak na koniec, oprócz tego, żeby trafili do Lecha. Dobrego trenera? <laughs>
Dzisiaj no wszyscy gdzieś tam patrzą na tych trenerów, ale najważniejszy jest też dla mnie wytrwałość, czyli charakter. Dla mnie 70% to jest głowa i charakter, czyli że dziecko chce, że rodzic nie musi namawiać, ale też tu jest rola bardzo ważna rodzica, żeby gdzieś tam pielęgnował tą pasję u dziecka, więc ja życzę wszystkim młodym adeptom wytrwałości i nabierania charakteru do tego, żeby zostać gdzieś piłkarzem, bo jeszcze bardzo ważne i to powtarzam, klub z ciebie piłkarza nie zrobi. Musisz sam się doskonalić, tak jak gdzieś tam szkoła, nie każda zrobić, no szkoła nie zrobi z ciebie naukowca, musisz się doskonalić, uczyć i tak dalej.
Tak jak najlepsi, którzy cały czas trenują.
Dodatkowo jeździć na kursy szkolenia, to tak samo piłkarz musi doskonalić się poza zajęciami.
To tego wam wszystkim życzymy, młodzi piłkarze. A ja przypomnę, że moim i państwa gościem był nowy dyrektor Akademii Piłkarskiej Klubu Sportowego Polonia Środa Wielkopolska, Maciej Lisiecki. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Gościniec Radia Września 93,7. 93,7 Radio Września. Najlepsze polokalne.